Hej, cześć, siemano wam wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z serii Pokemon Shield. E, zastanawiacie się pewnie, czemu zaczynamy z menu od Switcha, a to dlatego, że, moi drodzy, e, wracamy dokładnie w tym samym momencie, w którym zacząłem, przestałem nagrywać poprzednio. Dlatego, że nie byłem do końca pewien, czy jak nacisnę A, to czy nie podzieje się coś ciekawego, nowego, bo już tyle czasu minęło, od kiedy grałem. O! To była zapowiedź, moi drodzy, e, tego, co będzie się działo w postgame'ie, ale wpierw... E, ale wpierw, moi drodzy, to będzie odcinek zdecydowanie krótszy niż te standardowe odcinki, które były do tej pory, ale postaram się zmieścić wszystko, co można, co można zrobić ciekawego w postgame'ie poza y, eventem z legendarnymi Pokemonami z tego regionu. Także chodźmy dokładnie. Ktoś do nas zawitał do domu. No proszę bardzo, Magnolia. Doktor Magnolia. Profesor Magnolia? I tu jest właśnie nasz pierwszy event. Dostaliśmy Master Balla, czyli Pokebola, który po prostu nie ma szansy, żeby nie zadziałał. Dokładnie. Można powiedzieć, że w tym momencie jesteśmy dość dużym dealem, jeśli chodzi o świat. Świat. No świat w sumie też, bo uratowaliśmy go. Ale myślę, że region Galar jak najbardziej. Okej, więc co możemy zrobić? Możemy przywitać się z Munchlaxem, którego nie widzieliśmy od pierwszego odcinka. Możemy załączyć telewizor. Albo i nie możemy załączyć telewizora. Najwidoczniej nie płacimy za prąd. Cześć Badu. Was też nie widzieliśmy od stosunkowo dawna. Dzień dobry, mamo Hopa i Leona. Skopałem tyłki i twojemu syn... Dobra, to mamy obydwoje są podobni, ale... To jest dziadek? Ojciec?
Who are you really?
I am inevitable.
E, w każdym razie chodźmy na górę. I tutaj... Dobra, to jest babcia. Na całe szczęście tamten to był chyba dziadek. Ale gdzie jest ojciec?
Oh, hi, Mark.
Tutaj właśnie leży sobie Pokeball. A co w nim jest? Jeśli czytasz to, Mikan, zostawiam swojego specjalnego Charmandera tobie. E, miejmy kolejną świetną walkę niedługo. Najlepszego Leon. Zdobyliśmy Charmandera. E, a co jest wyjątkowego w tym Charmanderze? Otóż wyjątkowe w tym Charmanderze jest to, tak nazwiemy go, że on może Dynamaxować. Nie, nie chcę. Dobra, może zapiszemy tak czy siak. Zapisywanie na całe szczęście nic nie kosztuje. W każdym razie zobaczymy sobie Dynamaxującego Charizarda, ale nie teraz. Dopiero później. Na pewno chciałbym się dowiedzieć, jak wejść tam. Do tego jeziorka. O, dobra, tak można. Tu jest właśnie Pokémon, którego chciałbym złapać. Arakuda. Proszę bardzo, na pierwszego bola się złapał. To zdecydowanie będzie taki bardziej laid back odcinek, niżeli to, co było do tej pory. Mieliśmy dość intensywne ostatnie parę odcinków, więc... P P Max. Dreadnought. Ale do wody nie wejdziesz, co? A, nie wejdzie do wody. By się utopił jak kamień. Tam jest ewolucja. Kogo my tu mamy, moi drodzy? Obstagoon. Do czego będziemy potrzebować Obstaguna? A pokażę wam za niedługo, bo też tego nie zrobiliśmy za swojego czasu. Możecie się zastanawiać, co w tym momencie będziemy robić właśnie w Spikemuth. Otóż podejdziemy do tego gościa. On chce się wymienić Obstaguna za kantoniańskiego mister Mime'a. Biorąc pod uwagę, że my i tak Obstaguna nie będziemy używać, to wymienimy się.
Iż yy, będąc szczerym, to jest chyba nawet nawiązanie właśnie do pierwszej generacji, bo w pierwszej generacji też dało się wymienić, wymienić co prawda Abrom, ale... No i w sumie to by było na tyle z eventów, które w Spikemuth możemy zrobić jak na razie, bo później jeszcze będziemy mieli jeden. Kolejny event, jaki możemy zrobić, jest przy Galar Mine. I tutaj naszym zadaniem będzie znaleźć Oleanę. Jest dokładnie tutaj. I okej, zdobyliśmy właśnie kartę ligową specjalną od mister Rose'a. Następny event, który możemy zrobić, to przejść się do stadionu w Wyndon i tam, moi drodzy, możemy zrobić coś te, zrobić powtórkę z turnieju. I w tym momencie raczej nie będę ściszał muzyki, bo w tym momencie no po prostu mamy normalną walkę z normalnymi trenerami. I jeśli wygramy właśnie trzy rundy pod rząd, zdobywamy jakiś przedmiot. W tym przypadku zdobyliśmy Wishing Piece. Otóż gdy zajdziemy tutaj do Rose Tower, przejdziemy tutaj, możecie rozpoznać, jeśli graliście w poprzednią generację, to jest Type Null. To jest prawie że legendarny Pokémon, który ma statystyki bardzo podobne do, szczerze mówiąc, boga Pokémonów, którym jest Arceus. I on, i on może jeszcze ewoluować za pomocą szczęścia.
I on ma bardzo ciekawą zdolność, że może zmieniać typ w zależności od tego, jaką płytę mu damy. I to jest kolejny event, który mamy już za sobą. Przejdźmy do kolejnego. Teraz, moi drodzy, udamy się do Monostoke, ponieważ jak możecie pamiętać z jednego z pierwszych odcinków, które mieliśmy bodajże w piątym odcinku, yy, gdy, albo w czwartym nawet, yy, był taki gość, yy, który powiedział, że mamy wrócić, jak będziemy czempionem. No i dokładnie w tym momencie to zrobimy. U, nauczy nas dość fajnego ruchu, a raczej Kaguya nauczy ruchu, bo to jest ruch stalowy. Przynajmniej mam szczerą nadzieję, że Kaguya będzie mogła się go nauczyć, bo nie sprawdzałem tego. O, tutaj możemy coś złapać jeszcze. X-Accuracy. Dobra, nie wiem, Mikan, czy to jest bezpieczne, żeby tak jeździć. O, dobra, Kaguya może się nauczyć. Oduczymy się Hone Claws. To jest niebezpieczne tak wjeżdżać po schodach. Teraz jeden z najważniejszych eventów, jakie są w tej grze. Powiem nawet chyba ważniejsze niż postgame'owe złapanie, łapanie legend. Także chodźmy. Jaki to jest event? Martwiłem się kiedyś, że go przepuściłem. Ale na całe szczęście on jest dopiero właśnie teraz dostępny. Dokładnie. Dokładnie to, to jest cały event. <laughs> Oświecimy telewizor, żeby zapłaciła troszkę wyższy rachunek. Jak wróci, może trochę się zdziwić.
Tak, to był najważniejszy event. To by było wszystko, jeśli chodzi o mm, rzeczy, które są dostępne dla nas po e, zrobieniu ligi, ale nie robieniu jeszcze specjalnego w tego, jak się nazywa, specjalnego eventu, ale możemy jeszcze na przykład nauczyć Chungusa jakiegoś fajnego ruchu. Blast Burn jest specjalny, ale jest bezużyteczny, szczerze mówiąc, dla nas. To było na tyle, moi drodzy. W tym odcinku nie wiem, czy będzie krótki, nie wiem, czy będzie drugi. Ja już mam czterdzieści pięć minut prawie na liczniku, ale no zapewne ten odcinek będzie trwał dziesięć minut albo nawet i krócej, bo nie ma tak naprawdę dużo do pokazania. Ale to by było w sumie tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i, i chciałem nacisnąć plus. I do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. Na razie.